Witajcie, z tej strony Mateusz, redakcja Komputer Świata, a Wy oglądacie dziesiąty już odcinek Pana Appki, czyli serii poświęconej aplikacjom na Androida. Dzisiaj w menu trzy aplikacje, które może nie do końca są nowe, ale warte polecenia, jedna nowość oraz na koniec tradycyjnie coś głupiego. Zapraszamy. Zacznijmy od gry. I to nie byle jakiej gry, tylko od kontynuacji tytułu, który w dwa tysiące dwunastym roku został wyróżniony nagrodą BAFTA. The Room Two to połączenie gry logicznej, klasycznej przygodówki oraz gier typu ukryte obiekty. Tym razem do przejścia jest nie jeden, tak jak miało to miejsce w pierwszej części, ale kilka pokojów. Każdy z nich kryje zagadkę, do której droga wiedzie poprzez szereg mniejszych zadań. Czasem trzeba uruchomić jakiś mechanizm, a czasem odczytać zaszyfrowaną wiadomość. Klimatyczną zabawę okraszono ciekawą ścieżką audio i bardzo fajną trójwymiarową grafiką. The Room Two kosztuje jedenaście złotych, ale nie będą to źle wydane pieniądze. Swoista wizytówka urządzeń z serii Lumia i świetna konkurencja dla map Google. Ceniony nie tylko ze względu na mapę, ale także za znakomity tryb offline, który pozwala na równie sprawne korzystanie z nich zarówno tam, gdzie mamy zasięg, jak i bez dostępu do internetu. W tym trybie działa także wyszukiwanie interesujących miejsc, a dodatkowo mamy tu także prezentację w trzy D niektórych obiektów. Jeśli szukacie ciekawej alternatywy dla Google Maps, to z pewnością jest to pozycja warta zainteresowania. Upewnijcie się tylko, że wasz smartfon ma minimum jeden gigabajt pamięci operacyjnej. A teraz coś dla tych z Was, którzy robią masę zdjęć, a potem nie bardzo wiedzą, gdzie się podziała cała wolna pamięć ich smartfonów. Gallery Doctor Phone Cleaner to coś, co może temu zaradzić. Aplikacja ta jest w stanie zlokalizować fotki, które najprawdopodobniej są nam zbędne, a więc te, które są niemal identyczne, nieostre kadry oraz zdjęcia złej jakości. Pokazuje także, ile miejsca można zaoszczędzić na ich skasowaniu. Skoro za pomocą aplikacji można zamówić taksówkę, to czemu by nie umawiać się w ten sam sposób do fryzjera czy kosmetyczki? Do tego właśnie służy Booksy. Z jej pokładu można znaleźć interesującą nas usługę w dogodnej dla nas lokalizacji, sprawdzić, jak oceniają ją inni użytkownicy aplikacji i umówić się na wizytę. Tak samo łatwo można zmienić jej termin albo zrezygnować. Przed wizytą aplikacja przypomina nam oczywiście, gdzie byliśmy umówieni. Na koniec coś, co owszem może Wam się przydać, bo za oknem pogoda jest jaka jest, ale czyni to w sposób, którego Wasz telefon z pewnością nie polubi. Grzejnik, jak zresztą sama nazwa wskazuje, ma ogrzewać i faktycznie ogrzewa dłonie trzymające smartfon. Robi to co prawda dość skutecznie, za to kosztem gigantycznego zapotrzebowania na prąd. Dosłownie sieje spustoszenie w baterii smartfonów i tabletów. Jeśli chcecie sprawdzić, jak szybko Wasz akumulator odda Wam swoje ostatnie miliamperogodziny, to śmiało. To już wszystko na dziś. Po więcej aplikacji zapraszamy już w kolejną środę, a Wy w tym czasie komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia.
That's right.